Ten sekret w R D R dwa pozostał niewidoczny przez osiem lat. Wyjaśnię wam, dlaczego to tyle zajęło i dlaczego wcześniej nikt nic nie znalazł w plikach gry. Na jednym ze słupów w grze gracze odnaleźli pajęczą sieć z piórem, która pojawia się tylko na jedną godzinę w nocy. Na słupie zamieszczono też symbol pająka, który po nałożeniu na mapę pokazał miejsce pozostałych siedmiu sieci. A w jego środku duża sieć pokierowała graczy na północ. Tam znajduje się kolejny słup, który możemy ostrzelać, by odkryć kolejną wskazówkę. W prowadzące do piątego słupa na zachód, a tam kolejny clue. Tym razem prowadzący na północ od fortu Wallace, gdzie na wieży wskazywanej przez gitarę z obrazka odnajdziemy kolejny symbol. Symbol dwóch lecących ptaków albo góry. Jeżeli udamy się więc za stadem ptaków, które prowadzą nas też do giganta, innego easter egga, to dotrzemy do góry z wielkim znakiem zapytania na froncie. I tutaj sekret na razie stanął, ale dlaczego przez osiem lat nikt wcześniej tego nie znalazł, nawet grzebiąc w plikach? Ano dlatego, że te wskazówki nie mają swoich tekstur i zamiast tego zostały bezpośrednio wyrzeźbione w modelu. Tak samo zresztą w przypadku samych sieci, bo te też nie mają swojego modelu i zamiast tego składają się z modeli kabli.